I've spread myself too thin, but took it on the chin. I'll give it one last shot, hoping to hit the spot. Pierwsze cztery linijki tekstu zatem. I spread myself too thin, but took it on the chin. I'll give it one last shot, hoping to hit the spot. Trudne? Może trochę. Logiczne? Tak. Ale od początku. To spread oneself too thin. To try to do too many things at the same time so that you cannot give enough time or attention to any of them. Dosłownie rozsmarować się za cienko. Wyobraźmy sobie, że mamy kanapkę, a na kanapce mamy masełko i to masełko chcemy rozsmarować na niej. Ponieważ mamy określoną ilość masła, no to rozsmarujemy je na kanapce, ale jak już będziemy ją jeść, to okaże się, że na każdym skrawku jest tego masła za mało i jest go zbyt cienka warstwa i tak naprawdę kanapka nie ma żadnego smaku. I ponownie jest tutaj. Rozsmarować się za cienko, czyli zaangażować się zbyt wiele rzeczy naraz, żeby w końcu nie zrobić żadnej z tych rzeczy porządnie. I tak naprawdę dać ciała z tymi wszystkimi rzeczami. W polskim słowniku znalazłam opcję rozmieniać się na drobne. Według mnie to nie za bardzo pasuje, ale wy mi powiedzcie, czy to jest rozmieniać się na drobne? Nie znam się na polskich przysłowiach, także przyznam się szczerze, że nie wiem. To take it on the chin. To accept unpleasant events bravely and without complaining. Dosłownie przyjąć coś na brodę. Po naszemu się mówi przyjąć coś na klatę, tak? A po angielsku przyjąć coś na brodę. Czyli znosić coś po męsku, mężnie, nie dać się. Czyli I spread myself too thin, but took it on the chin. Zaangażowałam się zbyt wiele rzeczy naraz i ogólnie spieprzyłam wszystko, ale przyjęłam to mężnie, nie poddałam się, nie dałam się. To give something, it, a shot. To attempt to do, to do something, to try to do something. Ogólnie spróbować czegoś. Ja to jeszcze zmieniłam na I'll give it one last shot, czyli spróbuję jeszcze raz. Po co? Hoping to hit the spot. To hit the spot, to be exactly what is needed. To jest najtrudniejsze. Czyli trafić w sedno. Tak mniej więcej. E, kanapka, ta, którą <laughs> robiliśmy przed chwilą, może hit the spot, jeżeli jest tak pyszna. Czyli trafiła w samo sedno naszego podniebienia i jest absolutnie rewelacyjna. Ale ogólnie tutaj chodzi o to, że coś się jednak uda. Czyli trafimy w sedno, będzie dobrze.
Zaangażowałam się w zbyt wiele rzeczy naraz i ogólnie był klop ze wszystkim, ale nie dałam się, przyjęłam to po męsku, postanowiłam, że spróbuję jeszcze raz, mając nadzieję, że jednak trafię w to sedno i osiągnę to, co będę chciała. Trudne? Może trochę. <laughs> Logiczne? Tak. Jeszcze jedna sprawa. <laughs> Boże. Jeszcze jedna sprawa. E, mianowicie muzyka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam dosyć taką samą tą muzykę cały czas w podkładzie. Jest to muzyka, która przyszła razem z programem, także ogólnie nie jest zbyt ciekawa. Jeżeli macie jakąś muzykę, którą chcielibyście się podzielić, to znaczy pozwolić mi jej używać, to bardzo chętnie wykorzystam jej, a to do intra, a to do outra, a to do podkładu. Oczywiście zareklamuję Was, podam Waszą stronkę na MySpace, wszystko będzie. Także jeżeli jesteście chętni i macie czym się podzielić, to piszcie do mnie wiadomości, dogadamy się. <laughs> No, to tyle.
A dla wszystkich spragnionych całej piosenki zapraszam na mój drugi kanał, na którym będziecie mogli zobaczyć całe wideo, które właśnie obejrzeliśmy, czyli spokojne, z gitarą, nic więcej. Albo można zobaczyć inny, stary filmik, który wrzuciłam już dwa lata temu, yy, z, to z oprawą teledyskową, ale jest to link dla wszystkich krytykantów, ponieważ wierzcie mi, jest tam co krytykować. Dźwięk, podkład muzyczny, chórki, teledyski, po prostu wszystko jest jednym wielkim polem do popisu dla wszelkich krytykantów, także zapraszam na oba mm, filmy, obejrzyjcie, porównajcie, skomentujcie. A tymczasem zapraszam Was yy, na następny vlog. W każdym razie tyle. Pozdrawiam wszystkich i bye bye!